Ale na szczęście daję jakoś radę. Siemanko mordeczki, z tej strony loebedoe. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was zachęcić do zostawienia lajka w górę, łapki w górę, suba na kanale wraz z dzwoneczkiem. No i możecie mnie polecić swoim znajomym ogółem, nie? No ja wam nie przedłużam, zapraszam do odcinka. Siemanko mordeczki, z tej strony loebedoe, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft SkyBlock na NSSV.pl, czyli Netherstormie. W dzisiejszym filmie będziemy robili farmę drewna, tak. Musimy zacząć w końcu robić. Pod ostatnim filmem wbiliście tyle lajków w górę. Dziękuję wam za taką aktywność. Więc myślę, że możemy lecieć z kolejnym odcineczkiem. Na samym starcie poprosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę. Nie wiem, tam klikajcie tam na dole. Oraz zostawcie przy okazji tutaj subika, a najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o każdym tutaj filmiku i streamku. Taka rada. A my w dzisiejszym filmie, tak jak już mówiłem, będziemy budowali farmę drewna. Stan naszego konta wynosi 250 dolarów, ponieważ ostatnio kupiliśmy za te 50 dolarów 8 sadzonek dżunglowych. Myślę, że spoczko opcja. Ja też postaram się tutaj robić wam jakąś pochodnię. Widzę, że dzień nastaje. Wezmę drewno i od razu przepalę, włożę je do piecyka. Dobra, cyk, włożyłem. Teraz musimy rozbudować tą podłogę i wtedy będzie fajnie. Cyk, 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 budujemy. Powiem wam, że straszne lagi są. Nie wiem, czy wy to też tak odczuwacie, że są takie straszne... Znaczy zawsze na tym serwerze są lagi, jak stawiam i trochę mnie już zaczyna to irytować. Ale na szczęście daję jakoś radę. To no way.
Okej, widzowie, <laughs> wywaliło mnie z serwera, widzimy się po cięciu. Okej, widzowie, już jestem, tak jak widzieliście, spadłem z winy serwera. Wszystkie itemy straciłem. Tyle kobla miałem, wiadra pewnie. I teraz zostaję z niczym. Po prostu nic nie mam, więc myślę, żeby szybko się odegrać, to musimy tak. Kupić tę sadzonkę. Za ile to mogę selnąć? Nawet nie chodzi o sell. Kupmy tę sadzonkę. Chodźmy na wyspę. Nawet ja nie wiedziałem, jak tu się wchodzi na wyspę. Is go. A pewnie wy home pewnie. Is home? Is home, nie. Bardzo fajny serwerek ogółem, polecam wam, nie? Że jak spadacie, to tracicie itemy i to z błędu serwera. Powinienem teraz iść po backupa, ale nie chce mi się. Bo zanim pewnie mi ten serwer da jakiegoś backupa, to pewnie tego. Już sobie wszystko nazbieram dwa razy pod rząd. Ale trudno, zbieramy. Ja sobie tutaj drewno posadzę. Może akurat mi jakieś urośnie. Jak jeszcze farmy nie zrobiłem. No kurna, tyle straciłem. I to był bardziej błąd serwera. A mi się to akurat nie podoba. Wszystko od nowa zaczynamy. Przez błąd serwera. Fajnie ogółem. Wiedziałem, że tak się stanie. Postawię sobie półpłytkę. I kurna ten. I będę miał wszystko stracone. A pewnie miałem tyle złota, żelaza, diaksów miałem jeden. Muszę odkładać to szybko od razu do skrzynki. Okej, widzowie, stwierdziłem, że robimy cięcie, widzimy się po cięciu, jak sobie jakieś itemki ogarnę. Okej, widzowie, ogarnąłem sobie jakieś itemki. Mamy tutaj Oak Slab, jakiś stone pickaxe, stone axe, stone shovel. Więc myślę, że fajnie.
Okej, dobra. Nie, tak nie mogę robić, kurwa. No. Dobra, to myślę, że widzimy się po jakimś szybkim timelapsiku, jak to zrobimy, nie? Też z góry przepraszam od razu, że to będzie trochę krótki materiał, ale nagrywam to na szybko, żeby jutro wysłać tego. Montażyście ten filmik. No, czy już jest dzisiaj, jak to oglądacie. Ale co, widzimy się po jakimś timelapsiku. Jak już coś będziemy widzieli. Więc let's go. Okej, widzowie, tak w ogóle już to wszystko wygląda. Teraz musimy tylko podzielać to. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. I w tym dokładnie miejscu, tak? Tak. Tutaj umieścimy 4 sadzonki tego świerkowego oto drewna, bo tam na takie duże wyrośnie. Ja teraz pójdę szybko na spawna, widzowie. Lecimy, lecimy, lecimy. I gdzie tu się sadzonki kupuje? Fajnie, ktoś w ogóle sadzonkę włożył, dobra. Co chciałem kupić? Chciałem tego kupić drewna.
Tego chciałem też kupić. Tego też. No i na razie... Ale jestem głupi. 0 na koncie. Ale to tym drewnem możemy łatwo się odrobić. Teraz wezmę po prostu tak jakby, no wezmę te sadzonki, bo mamy już lepsze i tak. Mamy już taką bardziej profesjonalną farmę, że tak to ujmę. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj sobie zasadzimy trochę inne drewno. Tym razem chcę zasadzić dżunglowe. 4. Tutaj sobie zasadzimy mordeczki ciemnodębowe. Cyk. I tutaj mordeczki zasadzimy sobie brzozowe. O, myk. Trzeba tylko pochodnie zrobić, ale węgiel mamy w piecyku. Okej. Węgiel nam się tutaj przyda do oświetlenia tej wyspy. O, myk, tutaj sobie oświetlimy ładnie. Myślę, że ta wyspa już zaczyna nabierać takiego bardziej już jest ładniejsza. Możecie sami pisać w komentarzu, jak oceniacie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie lajka, suba, najlepiej dzwon, żeby dostawać powiadomienia i ten. I zostawiacie te łapy w górę, nie? Napiszcie w komentarzu hashtag drzewa, przypnę ci serduszko, mordo. Takie fajne serduszko. Na pewno odwiedzę też twój kanał. Więc myślę, że warto. A co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Siema.